A coś z łososia pokażesz? Pokażę cudownego łososia pod pierzynką w 20 minut, a efekt jak z knajpy. 530 kalorii, 45 gramów białeczka. Wbijamy zagary. Zaczniemy od pokrojenia łososia. Układamy na dechę i kroimy na dwie porcje, 150 gramów jedna. Przekładamy na talerz i naprawdę obficie solimy. Odkładamy na bok i robimy sos. Do miski skyr, francuska musztarda, ząbek czosnku roztarty na drobną pastę. Doprawiamy solą, pieprzem i dodajemy zest z połowy cytryny. Na koniec świeży szczypiorek i dokładnie mieszamy. Sos gotowy, bierzemy się za posypkę. Mam tu orzechy włoskie, najlepiej żeby były prażone. Przesypuję je do torebki, rozkładam i spuszczam im manto. I gotowe. Oczywiście możecie to też zrobić nożem i posiekać, ale tak jest bardziej efektownie. Przesypujemy orzechy do miseczki i dodajemy do nich parmezan i świeżą natkę pietruchy. Mieszamy i posypka gotowa. Od razu przygotujemy też szparagi, bierzemy, sprawdzamy, gdzie się łamie i pyk. Odrywamy tą końcówkę, zostaje samo dobre. Młode szparagi nie potrzebują wiele, więc doprawiam je tylko oliwą, solą i świeżo mielonym pieprzem. Mieszam i możemy się zabierać za rybę. Wykładamy na ręcznik papierowy i osuszamy. Teraz kawałek papieru do pieczenia, żeby łatwiej było się nią posługiwać potem. Odrobina oliwy i układamy rybę. I teraz to już z górki. Łyżka sosu. Rozprowadzamy dokładnie po całości i posypujemy naszą pierzynką. I teraz są dwie drogi. Dłuższa, czyli piekarnik, albo krótsza, czyli airfryer. Wyciągamy szufladę, układamy rybkę. Ja sobie zrobię jedną porcję na świeżo, ale spokojnie wejdzie więcej. Od razu dokładam też szparagi i zamykam. I teraz funkcja pieczenia, temperatura na maksa 205 stopni, 8 minut i poszła. No i robiąc rybkę w takiej maszynce będziecie mieli szybciej, będziecie mieli zdrowie, będziecie mieli taniej, bo pożera mniej prądu, no i będzie smaczniej, bo tekstura mięsa jest o niebo lepsza niż z piekarnika. Jak chcecie taką maszynkę do domu, to klikajcie link w opisie albo link w komentarzu, bo czeka tam na Was rabat, a ja czekam na rybkę. No i teraz wyciągamy i podziwiamy, jak ładnie się zrobiło. Wykładamy sobie szparagi i teraz przydaje się papier, bo możemy delikatnie złapać rybkę i składamy talerz. Wykładamy na talerz łychę sosu i robimy majestatycznego kleksa. Układamy szparagi i kładziemy delikatnie tą piękną rybkę. Na górę odrobinka cienko pokrojonego szczypiorku, łódeczka z cytryny i voilà! No i pyk, w 20 minut mamy łososia jak z knajpy, a zrobiliśmy go sami, także zapisujcie przepis, działajcie i widzimy się następnym razem. Piona!